Gdzie Sever atakuje nawet ja nie wiem. No. Gacki mają... O kurczę, po co ja marnowałem manę? Gacki mają tylko 18 HP. No cóż. No, już tu jest przejście. Użyjmy tylko Eter na Severze. Koniecznie omijmy te anakondy. O! Czyli, że tego pojedynku nie da się uniknąć. No, panowie. O, ale miotnął Severa. Najpierw musicie wykończyć anakondy. Widzieliście, jak są potężne, prawda? Po prostu mus, żeby wykończyć anakondę. Wow. Nie marnujmy już więcej many. Przyda się. Widzicie, Frog ma dość mało many. No ale kto by tam się nim przejmował? Nie? To jest punkt zapisu. To też zapisujemy. Uleczmy wszystkie postacie. I przejdźmy przez drzwi. Przygotuj się, królowo Lin. Wy! Jak się tu dostaliście? Frog! Wasza wysokość, odsuńcie się i pozwólcie nam działać. Uważajcie. Kiha! Walka nie ma sensu, nikt nie idzie stąd żywy. Głupia żaba. Czas, abyś opuścił tę śmiertelną powłokę. Przemiana! Ua. Jak widzicie, z kanclerza zrobił się potwór. Zamienił się w jakrę. Czas na walkę z bossem. Jakra jest dość prostym przeciwnikiem. Nie potrzeba tutaj nawet zbyt wielkiej strategii. Po prostu atakujcie najmocniejszymi atakami, jakimi macie.
Zaraz zobaczymy, jak dużo obrażeń robi atak X. Za blisko na kontratak. No widzicie. Jakra chyba potrafi kontratakować. Jeszcze nie wiem na 100%. Użyjmy ataku X i miotacza. 158. No to na pewno atak X. I Jakra potrafi kontratakować. Miotacz też zadaje świetne obrażenia. No cóż, zawsze wychodzi na dużo. Taniec kolców, kolcowy atak Jakry. Nie na Severa! Ty brutalu! Ro. O kurczę. Lepiej ich pouleczać. Albo nie. Wiecie co? Olewam to. Ale nie możecie pozwolić, żeby wszystkie postacie padły. Jak widzicie, Luka ma najwięcej HP, więc... Sever. No nie. Frog! Ty bezużyteczna bezużytecznością. Ach. Teraz giń. No cóż, przynajmniej uzdrowił nam Lukkę. Jej! Trzęsienie ziemi. I Frog nam padł. Jakra też padł. Jak widzicie, po prostu nie pozwólcie, aby wszystkie postacie padły i to tyle. Raz na jakiś czas przyda się uleczenie, ale to drobnostka. Sever osiąga wyższy level. No. Przybyliście, żebym miał Sai. Dziękuję, Frogu. Ech. Król się niecierpliwi. Powróćmy do zamku. Sever i Luka, jestem wam wdzięczny. Tak, bardzo wam dziękuję. Dołączcie do nas. Czemu nie? Tylko najpierw pozbierajmy te skrzynki. Wow, kanclerz! Uf, dziękuję, ten potwór mnie tu uwięził. Och, wasza wysokość, jak widzisz, jestem nietknięty. A w drugiej skrzynce jest jeden Ether 2. Wracajmy do zamku. No czemu nie?
Martwiłem się o ciebie, Lin. Nie, dobry jak mógł zająć moje miejsce i porwać królową? Musimy otworzyć tę kwestię sąd karny, aby takie sytuacje już się nie powtórzyły. Nie udało mi się ochronić królowej Lin. Zhańbiła naszą wysokość. Frog! No nie, nie mówcie mi. Byłeś takim dobrym członkiem drużyny. Co z tego, że zdechłeś? Ech, Frog. No, musimy iść zobaczyć, co się stało z... Wspaniale się spisałeś. Nie wiem, co by było, gdybyś mnie nie uratował. Gdzie jest ta dziewczyna, z którą mnie pomylono? Zupełnie zapomniałem o księżniczce Nadia. Sever, gdzie dokładnie zniknęła księżniczka Nadia? Może nadal tu jest? Może? O, coś się dzieje. Jest! Księżniczka Nadia. Co się stało? Księżniczka Nadia. Sever. To było okropne. Nie bardzo pamiętam, ale byłam w jakimś zimnym, ciemnym miejscu zupełnie sama. Czy tak wygląda śmierć? Witaj z powrotem, księżniczko Nadia. Czy ty też ryzykowałeś życie, żeby mi pomóc, księżniczka Nadia? <laughs> Domyśliliście się, co? Przepraszam, Sever, nie chciałem cię oszukiwać. W porządku. Jestem księżniczką Nadia, córką króla Guardia 33. Wspaniale bawiłem się z tobą na festynie. Nie byłoby tak fajnie, gdybyś wiedział. Nie oprowadziłbyś mnie po festynie, gdybyś wiedział, prawda? Nie, prawda. Och, Sever, właśnie dlatego tak cię lubię. Prawdziwa królowa jest bezpieczna, tak wracajmy do domu. O. Ta, może powrót niech się odbędzie w jakimś innym odcinku, bo... No, temu. Dość dużo czasu to zajęło. Na pewno dużo więcej niż 10 minut. <laughs> Ech. No, więc żegnajcie.